Długiej, Witosa, Barycznej, Brzozowej, Jana Mertki oraz ulicy Kolejowej. Sprawy związane z budową kanalizacji sanitarnej, następny etap, oraz odwodnieniem ulicy Ceglanej na budowę sceny widowiskowej przy Ośrodku Kultury i Sportu, w Przygodzicach, stroje dla zespołu śpiewaczego Baryczanki. Do tego należy dołożyć kwotę 13 tysięcy na dokumentację techniczną. Wykonano dokumentację techniczną na przebudowę ulicy Brzozowej i Dębowej za kwotę 16 tysięcy złotych, z tego 5 tysięcy złotych przekazano z Funduszu Sołeckiego na dokumentację.
Składu Rady Sołeckiej. I tutaj Państwo też określicie od 3 do 10
Pierwszy pan Bogdan Lipiński. Czy pan Bogdan wyraża zgodę być członkiem komisji skrutacyjnej? Proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę o podawanie następnych nazwisk. Dziękuję bardzo. Poproszę jeszcze jedną osobę do komisji skrutacyjnej. Pani Danuta Kowalska. Proszę bardzo, kolego.
Tomasz Kurek, Halina Talaga, Emila Dera. Dziękuję pracownikom GOK za wkład, pracę, jaki włożyli w przygotowanie sali w środku i na zewnątrz. Bardzo się cieszę, że taka duża ilość, bo aż 136 osób zarejestrowało się jako potencjalni dawcy szpiku. Wiem, że warto było podjąć się tej organizacji. Dziwi mnie ta sytuacja tłumaczenia, że ktoś nie wiedział, że za zimno, że nie chciało mu się. Kochani, była to pierwsza impreza zorganizowana przez moją osobę i smutno mi, że tak w pięknej i dużej miejscowości ludzie nie potrafią się zjednoczyć. Co takiego jest w mieszkańcach, że nie potrafią się pojednać, że dziwią się, że na darmowej imprezie, tym bardziej charytatywnej, grają i śpiewają prawie do pustej sali. Smutne to, ale prawdziwe. Czego tu trzeba, żeby zmienić mentalność ludzką? I jeszcze raz dziękuję ludziom, którzy byli z nami i byli naszymi darczyńcami. Pensjonat Lido, Woda, Karmelek, Krzysztof Kowalski, GS Przygodzice. Nie zniechęciło mnie do tego typu akcji i że następnym razem mogę na Państwa liczyć. Dziękuję bardzo.
Doświadczeniem, wiedzą i tak dalej, no możemy troszeczkę się zarumienić, prawda? Myślę, że to będzie takie ostatnia taka sytuacja kwotą z budżetu gminy.
Tak, jeśli jest taka wola, to zadam sobie pytanie, bo tak powinienem zadać każdemu, który jest zgłoszony, czy wyraża zgodę. Jeśli jest taka Ze strony Państwa wola, no to odpowiem krótko tak, wyrażam zgodę. Bardzo dziękuję. Proszę o podawanie następnych kandydatów. Proszę bardzo. Pani Beata Becker, wyraża Pani zgodę? Dziękuję bardzo. Proszę o zgłaszanie następnych kandydatów. Proszę bardzo, słucham. Nie ma więcej. Może chwilę odczekamy, może ktoś się jeszcze zastanowi. Jeśli nie ma, to w tej chwili zamykam ten punkt. Po prostu poproszę Państwa o pytania. Kto z Państwa jeszcze chce zabrać głos?
Rampa przy ulicy Kasztanowej jest o jakieś 500 metrów wcześniej. I nie wiem, czy mnie tam po prostu.
Oprócz tego plan oczywiście przewiduje i są wrysowane drogi wewnętrzne.
Skreślamy jedną osobę w związku z tym, że są dwie osoby na liście. I ta osoba, która pozostaje, to jest państwa kandydat. Myślę, że to jest zrozumiałe, tak? Dziękuję.
Wszystko wskazuje na to, zresztą wystarczy przejechać, że ta droga jest wąska. Na pewno ten temat będziemy tutaj omawiali i na pewno tutaj ta inwestycja też będę się starał, że
Powiatu, żeby nam oddali teren pod boisko pełnowymiarowe do piłki nożnej. Bo pierwszy raz boisko zabrał powiat pod szkołę podstawową, drugi raz gdzieś tam się taki plac znajdzie. Dziękuję, to wszystko.
Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ten temat oczywiście funkcjonuje już zadania budynku gimnazjum. No, dwa pisma wysłaliśmy oficjalnie w poprzedniej kadencji i nawet nie otrzymaliśmy odpowiedzi. Ale jeżeli nie będzie odpowiedzi, no to będąc na sesji Rady Powiatu na pewno ten temat poruszę, ale i przy okazji tak samo teren na potrzeby boiska.
Komisji Skrutacyjnej powołanej na zebraniu samorządu mieszkańców sołectwa Przygodzice w dniu 8 lutego 2015 roku w celu przeprowadzenia wyboru sołtysa i Rady Sołeckiej Sołectwa Przygodzice. Komisja skrutacyjna w składzie Bogusław Lipiński przewodniczący, Danuta Kowalska członek, Damian Kowalski członek, Sławomir Walczybok członek stwierdza, że jako kandydatów na sołtysa zgłoszono Kazimierza Niziołka oraz Beatę Becker. W związku ze stwierdzeniem, że zebranie mieszkańców sołectwa jest władne do przeprowadzenia wyborów organów samorządu mieszkańców sołectwa, komisja skrutacyjna rozdała wszystkim obecnym karty do tajnego głosowania. Następnie zebrała oddane przez mieszkańców zebrania głosy i po ich zbadaniu i przeliczeniu stwierdziła, że na ogólną liczbę 182 uprawnionych do głosowania oddano głosów ważnych 178, głosów nieważnych 3, jedna karta nie została wydana. Odebrana, tak możemy powiedzieć. W wyniku dokonanego obliczenia komisja skrutacyjna stwierdziła, że spośród głosów ważnych na kandydatów na sołtysa oddano Kazimierz Niziołek 111 głosów, Beata Becker 67 głosów. Wobec powyższego sołtysem wybrany został pan Kazimierz Niziołek.
Gratuluję nowemu, staremu sołtysowi.
Proszę Państwa, chciałem serdecznie Państwu podziękować za obdarzenie mnie tak dużym zaufaniem. Obiecuję, że jako sołtys to już będzie trzeciej kadencji. Postaram się z Państwem jak dotychczas, a może i jeszcze z większym zapałem. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję tym szczególnie, którzy na mnie głosowali, jak również dziękuję tym, którzy na mnie głosu nie oddali. Ale cieszę się z tego, że przyszli na to zebranie dzisiejsze wyborcze. Dziękuję bardzo.
Gratuluję sołtysowi kandydatury i wyboru.
Bardzo dziękuję.